Bulindż YouTube, a na dzisiejszym odcinku będziemy robili opening sześćdziesięciu stopni z karnetu zadymiarskiego. Właśnie przed chwilą kupiłem i zobaczymy, co mi dropnie. Jak mi nic nie dropnie, to się z jednej strony wkurzę. No ale... Bo, no ale z jednej strony nie będę się wkurzał, bo dostałem to też te pieniądze od babci. No i bez przedłużania pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę. No i komentarz, czy podobają wam się odcinki z Brawl Starsa. I ja nie bez przedłużania klikam pierwszego megaboxa i czy mi coś dropnie. I mamy piątkę, niestety nic nie dropło, ale mamy dwa ulepszenia. Może teraz z Big Boxa coś dropnie. I nic. Teraz kolejny Big Box. I nic. Cholercia. Musi coś dropnąć, musi. No nie. Ta gra jest oszukana. Hmm, do kogo by to dać? Damy sobie do Nity. Czy się będzie świecić? Nie świeci się. No jasny. Ach. Kur... To już się mniejsze szanse robią na to, że coś trafię. No, no wiem, że mam gwarantowaną postać, bo Gale'a, ale... Uff. Proszę. No i nie no. Ja pierdzielę. Co to jest za gra? No i nic. Nic. Bynajmniej sobie Nitę na yy, moc ulepszę. Wow. Nowa postać. Sup, supi. Chociaż gadżet do Nity, bo mogę dropnąć. No i nic nie świeci. Jezu. No i mamy Nitę. No, możemy sobie ulepszyć. Yy, co mi tu świeci? Właśnie Gale. Nowa postać. I gdzie jesteś? Ulepszamy sobie Nitę na dziewiątą moc. Proszę bardzo. Tutaj sobie to upgrade'ujemy. Tak.
Will you learn? Time to take care of the weeds.
Tutaj sobie ulepszymy.
Buzzing! Hope you like bees!
Tu też sobie ulepszymy. Tutaj już nie możemy. Więc przechodzimy do odebrania dwudziestu czterech nagród. Zostały nam raz, dwa, trzy, cztery big boxy, dwa megaboxy.
No nie no, co jest? Ej, no, to jest smutno mi się robi. To jest ta emotka, smutno mi się robi. Szóstka! Jest szóstka! Mamy to! Nowy przedmiot! Mamy to! Zakład, że to będzie gadżet albo Star Power? I co to będzie? Czy to będzie gadżet czy postać? Gadżet do Nity. Ale już myślałem, że nic nie dropnę. Już tak myślałem, że nic nie dropnę. Szczerze to już tak myślałem. Już myślałem, że powątpiewałem trochę, że nic nie dropnę. Dam to do Gale'a. Myślałem, że nic nie dropnę. Dobra. trzysta punktów mocy damy sobie do Gale'a. Wszystko tak do Gale'a ulepszam. I czy coś dropnie? I piątka niestety. czterysta podwajacz, o mój Boże! O mi było. Piątka. I nic. pięćset punktów damy se do Gale'a. Wszystko do Gale'a lecę. No i ostatnia skrzynka, czy coś dropnie. Cyk. I proszę, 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 proszę. No i nic. No i nic. Niestety. Niestety. Nic nie dropnie. Eee, tak naprawdę jestem trochę zawiedziony, bo z wszystkiego dropłem tylko gadżet do Nity. W sumie ten gadżet, co widziałem, no nie jest najlepszy, ale nie jest najgorszy. Bo wtedy on spowalnia tych przeciwników. A ja sobie teraz ulepszę Gale'a. Mam siódmą moc na nim. Już siódmą moc. Teraz sobie ulepszymy tutaj te postacie.
Weed 'em and reap, darling.
Cyk. Co mam tylko jeden, tego Gale'a, osiemset monetek. Na tym Gale'u. Mm. O, i mam nowe misje. A!
Bo to z karnetem zadymiarskim. Dobra. Dobra. To sobie może coś powykonam. Jakoś tak sobie powykonam. I sobie może zrobię opening wtedy z big boxów. Sześć dni zostało, więc może coś się uda. No to najpierw może zrobimy sobie tą dzienną misję na El Primo. Później sobie zrobię, ale teraz sobie pogram Gale'em. Pogram sobie Gale'em. A właśnie jaki on ma ten... A, to jest ta, sto. Dobra, dobra.
I'm a-coming, I'm a-coming.
No i pierwsza rundka. Czy siódma moc już.
No rest for the wicked.
Mogę gadżet dropnąć. Dobra. Jak się biją, kurde.
Old Gale's still got it.
Dobra, dzięki za powerka darmowego. To nie powinno.
Hold on to your hats.
Jak?
Old Gale's still got it.
O nie, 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 nie.
March.
I wygrana, proszę bardzo.
I just worked for Mister P.
Nie no, może uda, może, może spróbujemy nabić um, piątą rangę. No i te podwajacze żetonów, kurde. Jak, po, jak powykonam wszystkie te misje z tym, tym z karnetem zadymiarskim, to przysięgam, że zrobię odcinek.
No rest for the wicked.
Zrobię odcinek sobie, jak otwieram big boxy za zadania.
Oh, Gale, you silly sausage.
Już mi troszeczkę, już mi troszeczkę sobie wyjechać. Ale nie, ja nie zabijam na luziku. Hmm. Ja nie mam ataku, bo to nie trzeba. Ale i tak tak dobra.
Dagnabbit.
Zabity. Już top trzy. Wziąłem z tego Gale'a po to, żeby został... Yy...
Old Gale's gonna make it snow.
Kurde, uciekł. Chodź tu. Chodź tu. On już coś nie jedzie już.
Mister P is gonna be so happy. Dagnabbit. Don't blame me. I just work for Mister P.
No nie, mina. Kurde. To ktoś musi być.
Nie wiem, nie wiem. No.
Old Gale lived to tell the tale.
To za boty, ja dlatego ja lubię grać postaciami, ale... Mm. No i znowu te dwajacze, że to ma osiemdziesiąt osiem, kurde.
No rest for the wicked. <laughs>
No i teraz zbieramy sobie na upgrade'owanie do ósmej mocy te monetki, no. Takie ona ma Star Power Nita. Yy, trafi we wroga. A to jest, że to ten, ten Star Power moim zdaniem jest lepszy. Bo to jest jeden z, naj, z najlepszych Star Powerów w grze moim zdaniem.
Old Gale's gonna make it snow.
O, sobie weźmiemy.
Slow and steady wins the race.
Skinka na niego.
Off I go. Oh, Gale, you silly sausage. Well, blow me down.
Aha, dobra. Ja się tym nie martwię, bo jest tak plus jeden. Kurde, że mnie bot zabił, co jest? Ech. Ja nie mogę.
Slow and steady wins the race. <laughs> Don't blame me. I just work for Mister Dynamic.
Nie zostaw.
Hold on to your hats.
Nie. Gdzie? I teraz.
I might be slow, but I can sure make it snow. Old Gale lived to tell the tale.
Dobra, zabijcie.
Be a bit bold.
To już jest raczej wygrana, tak, tak przeczuwam. Ktoś zapewne będzie kampił, nie?
Old Gale's gonna make it snow. Dynamic.
No nie, no te dwieście H P mu zostało. No, dobrze. Tak jest. Na luzie.
Mister P is gonna be so happy.
I'm a coming, I'm a coming.
Yy, o, trochę blisko, blisko jest do następnego e, Big Boxa, więc teraz e, nabiję piątą rangę, otworzę Big Boxa i wtedy będzie koniec odcinka wtedy, tak, o.
No rest for the wicked.
Nie, proszę tylko nie lagi, nie. Dobra, biją się, biją się, tak, tak, tak.
Old Gale still got it.
Myślałam, że mnie zabije. Już miałem takie przeczucie. Już, już! Eee, już, wielki starszy, tak szybko. Jestem zdziwiony tym, bardzo zdziwiony. O, o.
What does this button do?
Zabity, no i co? I mamy Big Boxika. I tak zapewne nic trafi, ale sobie zobaczmy sobie, jakie są szanse w ogóle na postać ogólnie, tak, że pod rzecz biorąc. Jakie są szanse w ogóle? Nie mam. Naprawdę. Jeszcze nie mam. Kurczę, tak blisko następnej rangi. Kto jest? Tutaj czterysta dwadzieścia. No to z El Primo spróbujmy. Albo już weźmy tego Gale'a. Weźmy, weźmy już, nabijmy ee, szóstą rangę na nim i sobie otworzymy wtedy Big Boxa. Że ja żadnych gemów nie trafiłem chyba.
I'm a coming, I'm a coming.
Nie wiem, nie zwracałem na to uwagi, ale chyba nic nie trafiłem. Hmm. Chodź.
What does this button do?
Nie, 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 nie. Takie. No nie otwieram tego.
Dagnabbit!
Takie. Easy.
Gale lived to tell the tale.
Może jeszcze nawet misję jakąś wykonamy. Raczej nie, ale...
Off I go.
No i Rosa na mnie, nie?
Oh, shoot.
O nie!
Old Gale's gonna make it
dwieście H P mi zostało. O mój Boże. I że jeszcze to przeżyłem. O! O nie, sto, sto H P, Jezu! Ale to było... O ja pierdzielę! Ale akcja! O, ale... O mój Boże! Ile... Jaki to ja jestem to równo podjarany, ludzie! Mało H P zostaje. Darmowy power, Jezu! Co je?
Hold on to your
Nawet nie używaj. No i co teraz, Rozo? Ty jesteś w tych krzakach. I teraz się boisz, co? Do strefy. No i, no i mamy tego big boxika. Mamy to.
Sweetened and cotton candy.
Jak znając moje życie i tak nic nie dropnę.
I'm a coming, I'm a coming.
Eee... Nic nie dropnę na pewno. Ja takie miałem przeczucie. O siedemdziesiąt monet! Trochę. By mi się szybciej przydało. Ale... I takim czymś kończymy ten dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie kanał, komentujcie odcinki, no i oczywiście zostawiajcie łapkę w górę. A najważniejsze jest to, abyście zostawili subika z dzwoneczkiem. A ja nie przedłużając, życzę miłego oglądania i do następnego. Cześć!